Kiedy słyszę coś takiego,
Dlatego, że natura tak nas wyposażyła, nas mężczyzn i kobiety, że kobiety są dużo silniejsze psychicznie od mężczyzn. No,
to od razu zastanawiam się, w jaki sposób ktoś zdefiniował pojęcie siły oraz jaką bajkę sobie opowiedział, żeby to uzasadnić.
by kobiety nie przetrwały na przestrzeni milionów lat, gdzie kiedyś ta siła fizyczna była absolutnie niezbędna, żeby przetrwać. No teraz już wiemy, że ta siła fizyczna jest wtórna.
Póki co ta bajka nie trzyma się w ogóle kupy.
Kobiety są bardzo często lepszymi kierowcami, lepszymi szefami firm i świetnie sobie radzą w przestrzeni współczesnej. Natomiast atawizmy są te same. One się nie zmieniają, one nadal przechodzą.
Lepszymi kierowcami i szefami, tylko później same kobiety opowiadają, że wolą szefa mężczyznę niż kobietę, bo jakoś lepiej, fajniej się wtedy pracuje. Co do tych lepszych kierowców, widziałem artykuły, że kobiety są lepszymi pilotami wojskowymi od mężczyzn. Dlaczego? Ponieważ kobiece ciała lepiej znoszą przeciążenia, ponieważ są średnio mniejsze od mężczyzn i jeżeli zdefiniujemy w ten sposób lepszość, czyli lepsze znoszenie tych przeciążeń, no to kobiety są lepszymi pilotami wojskowymi od mężczyzn. I tak można non-stop.
I żeby przetrwać tyle tysięcy lat, to ta kobieta no sama nie poszła, nie upolowała antylopy. Natomiast musiała tak swoim życiem zarządzić, żeby zrobił to za nią kto? Jakiś mężczyzna.
No i wszystko jasne. Ta wielka siła psychiczna kobiet, większa od mężczyzn, bierze się z tego, że mężczyźni mają instynkt opieki nad kobietami i wielokrotnie ruszają je ratować. Jeżeli w ten sposób to zdefiniujemy, to tak, kobiety są psychicznie silniejsze od mężczyzn. Jeżeli natomiast siłę zdefiniujemy tak jakoś normalnie, to się okaże, że w tych wszystkich miejscach, gdzie jest potrzebna siła psychiczna, gdzie jest duży stres, duże napięcie, no kobiet za dużo nie ma. Więc może nie do końca z tą siłą jest tak, jak tutaj ten nasz pan specjalista mówi, co?